Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do 12. Niedzieli Zwykłej. Wsłuchajmy się w Ewangelię. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak jak był w łodzi, także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher, fale biły w łódź, także łódź się napełniała wodą. On zaś spał w tyle na łodzi, na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. On powstawszy zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście, jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą, kim on właściwie jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. Kochani, dlaczego Jezus przeprawia się przez jezioro? Dlaczego naraża życie swoje, całego episkopatu na śmierć? Odpowiedź leży w tym, byśmy zajrzeli, co jest dalej. Słuchajcie, słuchamy Ewangelii Marka, 4 rozdział, wiersze 35-41. Dobrze jest zajrzeć do swojej Ewangelii, do swojego Pisma Świętego. Ewangelia Marka, 4 rozdział, 42 wiersz i następne. Wtedy dowiemy się, że Jezus uwalnia opętanego z Gerazy. Pamiętamy tego człowieka, który tłukł się po grobach, próbowali go wiązać łańcuchem, nie potrafili, nie dali rady. Dla tej jednej osoby Jezus przeprawia się przez jezioro. Zobaczmy Jego miłość, zobaczmy Jego współczucie, zobaczmy Jego miłosierdzie. Co to znaczy, że człowiek jest opętany? To znaczy, że jakaś część człowieka jest poddana złemu duchowi, że człowiek nie zawsze jest panem siebie. Stąd od razu wynika pewien konkret, dla mnie bardzo jasny, w duchowości chrześcijańskiej tak samo, co to znaczy żyć w bojaźni Bożej, co to znaczy obrzydzić sobie grzech. Jak bardzo mroczna jest rzeczywistość grzechu, jak szkaradna, jak destrukcyjna, jak niszcząca, skoro w pewnych przypadkach może dojść do opętania. Ale myślę, że ta osoba opętanego dotyczy każdego z nas. Tak nie przerażajmy się, ale niech takim dobrym komentarzem będzie wiersz księdza Jerzego Szymika.
Tyś Boże, Tyś Ojcze mnie wywiódł z niebytu, więc psalm na strunach moich żył. Przez wąską szczelinę zachwytu racz przyjąć, spraw bym wiecznie był. Tyś Synu wykupił krwią swoją, zmierzwiony mego życia strzęp. Wiem, rany się dobrze zagoją, więc wycisz aż do końca lęk. Tyś Duchu przeniknął me ciało, więc glinę tę przepalić chciej. Ekstaza w półmroku to mało, wlej w ciemność blask miłości Twej. I proszę najpokorniej, jak tylko potrafię, byś mnie uwolnił ode mnie samego. Daj mi odwagę zaufania Tobie, uczyń Twym narzędziem i zbaw ode złego. Z tego wiersza podejmuję słowa, byś mnie uwolnił ode mnie samego. A więc w osobie opętanego możemy znaleźć takie uwikłanie każdego z nas w egoizm, w pychę, takie zadufanie, pewność siebie. Są uzależnienia od alkoholu, internetu, komórki, od pornografii, od hazardu i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem panem siebie. Tak, no nie jestem panem siebie. Także spróbujmy też w tej osobie opętanego odnaleźć się, co podziwiamy, tę miłość Pana, to pochylenie ku nas. A co oznacza burza? Co oznacza burza? Burza na jeziorze mówi przede wszystkim o cenie, jaką płaci Pan Jezus, uczniowie, żeby daną osobę uwolnić. Jest jakieś zmaganie się, jest jakaś walka. Niewykluczone, że ta burza miała taki charakter demoniczny, że tak wiecie, została rozmuchana przez złego, bo jak gdyby zły domyślał się, co nastąpi później. Może ta właśnie burza była inna od wcześniejszych burz, które przeżywali. Uczniowie rzeczywiście mieli śmierć w oczach. Dlatego słyszymy w drugim czytaniu, miłość Chrystusa przynagla nas. To jest ta miłość, która jest ofiarna. Miłość pełna wyrzeczeń, miłość pełna poświęcenia. Druga taka płaszczyzna przyjęcia burzy, zrozumienia burzy, to po prostu każdy kryzys, każde doświadczenie, każda próba, każde zmaganie się, każda sytuacja, kiedy mam doświadczenie, że płynę pod prąd, choroba i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest też taki czas próby, właśnie czas próby, dlatego Jezus, gdy uciszył burzę, przymuszony mówi, czemu zwątpiliście małej wiary, małej wiary. Czyli kryzys, próba jako szczególny czas budowania wiary, kształtowania wiary, pod warunkiem, że wytrwam. I ostatni taki punkcik, myślę, że ta burza i to, że Jezus śpi, mi mówi o takiej oschłości, że człowiek jest zanurzony w Bogu, że człowiek żyje zjednoczony z Bogiem, ale ma jakieś oschłości, pustkę, takie doświadczenie ciemności.
Że żadnych uczuć takich pozytywnych nie doświadcza, w tym znaczeniu takich uczuć, które uskrzydlają, tylko wszystko jest w ciemności, wszystko w ciemności, nie? Ale zobaczcie, że Jezus śpi. Kochani, Jezus jest w łodzie mojego życia. Myślę, że to jest konkret. Takie wnioski końcowe to przede wszystkim dbajmy o czystość serca. Dbajmy o czystość serca, żeby Jezus był w łodzie naszego życia. Przypominam o comiesięcznej spowiedzi. Też w tym kontekście czystego serca zapraszam do kina Helios, dokładnie w następną niedzielę, 30 czerwca o godzinie 18 wraz z parafianami, z innymi osobami chcę iść na film Wolni podróż do wnętrza. Film, który opowiada o sensie powołania zakonnego, kapłańskiego, ale też myślę, że jest to taka miniatura duchowości. Usłyszymy zaproszenie do ciszy, usłyszymy zaproszenie do pogłębionej modlitwy, do kontemplacji, odkrywania Boga w człowieku, w przyrodzie. Pytanie, czy mam głód Boga, czy mam głód duchowości. Myślę, że bardzo piękny film, taki głęboki, duchowy. Wolni podróż do wnętrza, czyli film o każdym z nas. I myślę, że drugi wniosek to jest ten wniosek: lękajmy się grzechu, lękajmy się. Niech on nie będzie taki prosty w naszych poczynaniach, nie będzie taki łatwy, więcej takiego zmagania, więcej wołania do Ducha Świętego, Ducha Bojaźni Bożej. I tak uwielbiamy miłosierdzie Boże. Jest to niezwykły obraz podróży Jezusa do tego jednego człowieka, by uwolnić tego jednego człowieka. Zawsze jest ratunek, zawsze jest ocaleniem, zawsze możesz się zwrócić do Jezusa. Zawsze jest sens takiej przemiany, nawrócenia. Uwielbiamy miłosierdzie Boże i gdzieś odkrywamy w sobie tę nędzę. Myślę, że to opętanym byśmy powiedzieli nędza, ale tak myślę, że każdy z nas też tak samo powie. Pochylmy się nad Słowem, zapytajmy się, co Jezus mówi tak bardzo konkretnie do nas. Niech to Słowo Boże owocuje w moim, Twoim życiu. Zapraszam do kina 30 czerwca. Zapraszam, już wcześniej o tym ogłaszałem, do Medjugorje. Jeszcze są wolne miejsca. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.